Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o tym, jak rzuciłam palenie, jak trochę przytyłam, ale jak udało się to wszystko wyrównać, że w sumie udało się rzucić palenie i udało się aż tak dużo nie przytyć. Zapraszam. Pogmatwany tytuł. Słuchajcie, przy okazji, bo nie wiem czy yy, wiecie, to przy okazji Wam powiem, że jestem podziębiona. Pewnie to słychać, także przepraszam, jeżeli kogoś wrażliwego drażni taki przeziębiony głos, ale bardzo mi zależy na tym, żeby nagrać ten film, ponieważ już się do niego troszeczkę zbierałam i też wiem, że na niego czekacie. Postaram się szybciutko i za bardzo się nie rozgadywać, no ale niestety musimy cofnąć się dzisiaj do czasów, wstyd się przyznać, gimnazjum, bo wtedy zaczęłam palić papierochy i zaczął się mój bardzo wstydliwy, dzisiaj wstydliwy, bo wtedy to wszystko było cool i ekstra, bardzo wstydliwy nałóg. Paliłam bardzo długo, bo do roku dwa tysiące siedemnastego albo osiemnastego, nie chcę Was skłamać, no do roku powstania motywatorki w każdym razie, to sobie zaraz sprawdzę, kiedy ona powstała. <laughs> W każdym razie paliłam bardzo długo i paliłam yy, sporo. Z perspektywy czasu mi się wydaje, że sporo, bo to było około pół paczki dziennie. I przeszłam przez różne papierosy, na początku od po prostu zwykłych fajek, potem przez mentolowe, potem przez skręcany tytoń, żeby było taniej, taki wilgotny, tytoń smakowy, jakiś kropiony, nie wiadomo co, żeby potem znowu wrócić do zwykłych fajek, potem po zwykłych pojawiły się te z kulką, potem żeby przez jakiś czas palić cienkie, potem cienkie z kulką i chyba na cienkich z kulką skończyłam. W każdym razie, no trochę się w życiu napaliłam i, i dzisiaj mówię o tym z niemałym wstydem, ale wiem, że taki film jest potrzebny. Paliłam i byłam otyła. Tak już było. Nie byłam tym człowiekiem, który palił i chudł, raczej byłam tym człowiekiem, który rzucał i tył. <laughs> Ale żeby palenie mi pomagało w odchudzaniu, nie uważam. Aczkolwiek kiedyś szczerze w to wierzyłam, że zamiast posiłku można sobie sprawić kawkę i papierosa, co no z perspektywy czasu, jak sobie o tym pomyślę, że ja sobie regularnie coś takiego rano serwowałam, jest mi niedobrze. Z samą sobą <laughs> jest mi po prostu niedobrze, bo ja tak sobie zawsze wyobrażam, że ranek to jest dla organizmu taki nowy dzień i tak wszystko przez noc przez niego przeszło ku dołowi, jest tym bardziej jakby jego tkanki i komórki są gotowe na przyjęcie na przykład szklanki ciepłej wody, pożywnego śniadania, zaparzonego imbiru, wody z cytryną czy coś tam, coś tam, a my na to chlust, kawa, jeszcze ja kiedyś piłam.
O ludzie, taką zwykłą, rozpuszczalną, z jakimś tam mlekiem tłustym i szluk do tego. No wstyd. No ale wtedy to było super, także no ja w ogóle absolutnie nie oceniam, bo y, uwielbiałam akt palenia papierosa. No dzisiaj jak sobie jeszcze o, o sobie pomyślę z tamtego czasu i wyobrażę sobie, że trzymam tą fajkę, to no to absolutnie wstydu nie czuję. To nie jest tak, że ja, wiecie, kiedyś paliłam, a dzisiaj o fu, palenie jest B. Oczywiście jest B, ale wspominam to z lekkim obrzydzeniem, ale też z ogromnym sentymentem i z takim poczuciem, że wtedy to były czasy, dzisiaj to nie ma czasów. Dobra, ale już przejdźmy do tego odchudzania. Słuchajcie, to było tak, że udało mi się rzucić w liceum. Udało mi się rzucić w liceum na kilka miesięcy, pod koniec liceum albo na początku studiów. Ale niestety pękłam na mocno zakrapianej imprezie i potem po tej imprezie, mimo że w-, w-, można by było o tym zapomnieć, tym bardziej, że fakt, że impreza była zakrapiana, mógł służyć zapominaniu, ale niestety zadziała się reakcja totalnie, no, totalnie nie byłam na nią gotowa, o, może tak Wam to powiem. Ja po prostu codziennie myślałam o tym, żeby ponownie zapalić papierosa. I codziennie robiłam wszystko, żeby znaleźć się wśród ludzi, którzy palą, żeby się od nich poczęstować, żeby im się zwierzyć z tego, że mi jest ciężko. Ja szukałam uznania, żeby ktoś mi w końcu powiedział, no jak chcesz, to sobie zapal. W końcu to uznanie znalazłam, no nie minęło kilka dni, już miałam swoją paczkę, do palenia wróciłam zupełnie bezboleśnie. Także to było moje pierwsze skuteczne rzucenie, które zakończyło się powrotem. No, niemniej jednak około dziewięciu miesięcy wtedy nie paliłam, prawie rok. To jest bardzo długo. Co mi wtedy pomogło rzucić? Rzuciłam metodą z dnia na dzień. Po prostu przestałam i tego dnia, kiedy rzuciłam palenie, ja jeszcze paliłam papierosa. Podobnie jak z odchudzaniem. Znacie moją historię, że my jedliśmy mm, wieczorem pizzę na kanapie u mnie w pokoju, a na drugi dzień, i ja jedząc już tę pizzę, wiedziałam, że ja już się zaczynam odchudzać po prostu. Tak samo było tutaj. Paląc ostatniego papierosa na przerwie w szkole, czy coś takiego, stwierdziłam, tak, czyli to było liceum na pewno, że okej, to jest mój ostatni papieros, ja po prostu już nie będę palić i koniec. I tak się stało i udało się, dopóki nie, nie zmiękłam na jednej imprezie, gdzie po prostu no, alkohol się do tego przyczynił. Za dużo ilość alkoholu, może tak. Nieważne. Potem wróciłam do palenia, były różne papierochy, różnie się działo i tak dalej, i tak dalej. I zaczęłam się odchudzać. Zaczęłam się odchudzać, palenie mi towarzyszyło. Ym, zaczęłam chodzić na basen, palenie mi dalej towarzyszyło. I przyszedł taki rok, to jest rok powstania też motywatorki, kiedy wraz z początkiem jesieni ja wracam do pracy, czyli do szkół, gdzie mam kontakt z dziećmi, cały czas się odchudzam i cały czas chodzę na basen i palę papierochy. Wszędzie poruszam się na piechotę, to trzeba powiedzieć. No i zaczyna się, naturalne to jest u nas w Polsce, obniżenie y, temperatury.
Przez to, że jako nauczyciel jestem narażona ciągle na bakterie i wirusy, które przynoszą dzieci. Kiedyś lekarka rodzinna mi powiedziała, że dzieci mają najgorsze, ma, są nosicielami najgorszych mutacji. Przez to, że obniża się temperatura, przez to, że ja się jeszcze regularnie przyczyniam do tego, żeby mieć obniżoną tą odporność, żeby być wychłodzonym człowiekiem, bo no chodzę non-stop na basen, na pewno czasami mi się zdarza zapomnieć czapki i tak dalej, a chodzę wszędzie na piechotę. Przypominam, że ja chodzę na basen przed pracą, zapierdzielam równo po prostu na nogach, to zaczynam regularnie chorować i nie mogę wyjść z takiego stanu, w jakim jestem dzisiaj. A to dzisiaj, co słyszycie, to jest takie przeziębienie, które się ciągnie kilka dni, tylko że to jest pierwsze moje w ogóle, pierwsze w ciąży, ja już kończę ciążę, no to wiecie, prawie rok nie chorowałam. A wtedy to było zupełnie normalne. Ja zaleczałam taki stan, żeby on potem na nowo się zaognił. A za trzecim, czwartym razem kończył się ostrą anginą. Ja jestem jakimś, nie wiem, fanem anginy, mimo że nie chcę być tym fanem, to od dziecka mam tak, że jak się rozchorowywałam, to zwykle kończyło się to anginą. Niestety nigdy nikt mi migdałków nie wyciął. Dzisiaj tak sobie myślę, że to i dobrze. No dobra, nieważne to jest. Na domiar tego złego <laughs> w tej całej sytuacji, ja jeszcze w tamtym okresie jestem bardzo aktywna muzycznie. Nagrywamy y, bodajże płytę z Big Bandem, co chwilę są próby, co chwilę są koncerty. A jako że jestem puzonistką, to pracuję układem oddechowym, więc siłą rzeczy nie przyczyniam się do tego, żeby ten układ oddechowy się zregenerował. No jestem codziennie chora po prostu i na to wszystko jeszcze palę papierosy. I do czego to się wszystko doprowadza? Doprowadza się do tego, że mi te fajki przez ilość kataru i wydzieliny i tak dalej, i tak dalej zaczynają najnormalniej w świecie śmierdzieć. Ja uważam, że to jest pierwsza rzecz, która pozytywnie się przyczyniła do tego, że ja rzuciłam to palenie. To jest coś, czego ktoś inny, kto chce rzucić, może tego nigdy po prostu nie doświadczyć, że przez ilość chorób i to ciągnące się zakażenia i tak dalej, i tak dalej, no smród niesamowity u mnie powodują papierosy. Jak jako palacz byłam w stanie stwierdzić, że jak ktoś obok mnie pali, że pali brzydkie fajki, że mi się nie podoba ten dym i tak dalej, tak nigdy mi nie śmierdziała moja fajka. A jak zaczyna być ciągle permanentnie przeziębiona, to ta moja fajka zaczyna mi okrutnie śmierdzieć i przestaje mi to najzwyczajniej w świecie smakować. Pewnego dnia dochodzę do wniosku, że to już jest czas, bo to jest bez sensu palić coś, co ci ciągle śmierdzi, palić coś, co ci ciągle wysusza, więc przyczynia się do tego, że ty się nie możesz wyleczyć. No i zaczynają się też odzywać moi znajomi, moje otoczenie i zaczynają mi komunikować, że no jak założyłaś taki profil o zdrowym odchudzaniu, to trochę siara, że ty chodzisz ze szlugiem. No tak jakbyście nigdy nie widzieli kardiologa na przykład z papierosem, ale przy chorobach serca też nie są wskazane papierochy. No nieważne. Więc te wszystkie rzeczy się na siebie nakładają i udaje mi się rzucić palenie z dnia na dzień. I teraz, czy ja mam jakieś rady co do rzucenia palenia? Tak, rozchorujcie się, tak zajebiście się rozchorujcie, żeby to zaczęło po prostu wam śmierdzieć i rzućcie z dnia na dzień. Nie, nie polecam czekania do poniedziałku, do początku miesiąca. Nigdy nie, stosmo, nie stosowałam tych desmoksanów, nikoretów, jakichś tam żujek, cukierków, plasterków i tak dalej. Po prostu spróbujcie to zrobić z dnia na dzień. Terapią szokową i tyle. Przez to też, że to wszystko się tak ciągnęło, ja byłam negatywnie nastawiona do tego smrodu, to ja nie tęskniłam za tą fajką, no bo mi z dnia na dzień nie przyszedł katar. To obrzydzenie jakby zostało we mnie jeszcze na długo i, i gdzieś tam no miałam takie ułatwienie. Nie oznacza to, że trzeba się koniecznie przeziębić, żeby rzucić palenie. Nie chcę też tutaj wychodzić z takiej pozycji, że ja się znam na rzucaniu palenia. Nie, po prostu uważam, że miałam ogromne szczęście po prostu, że kilka rzeczy się tak fajnie nawarstwiło, że u mnie to no po prostu pykło. Ale znowu, analogia do odchudzania. Musi przyjść ten moment w waszym życiu. Ten moment, kiedy stwierdzicie, dobra, teraz jadę, idę w to, po prostu. Dzisiaj, jeżeli chcę się nad czymś powymądrzać, to nad tym, jak nie przytyć, kiedy rzucacie to palenie. O, bo to jest raczej moja działka, prawda? Tylko musiałam zrobić bardzo długi wstęp do tego filmu. W okresie, kiedy udało mi się rzucić palenie i już zaczynało mi się polepszać i tak dalej, i tak dalej, wracałam sobie spokojnie na basen, wracałam sobie spokojnie do odchudzania. Zauważyłam, że to odchudzanie zupełnie mi nie wychodzi. Pamiętajcie, że to jest jeszcze okres, kiedy ja nie liczę kalorii. Odchudzanie mi nie wychodzi, najpierw waga stoi, a potem zaczyna rosnąć. Ale to są, już Wam to opowiadałam niejednokrotnie, to są nieduże sumy. sto gramów, dwieście, trzysta, czterysta, no ale tu tydzień, tam tydzień i nagle się budzę i mam prawie tam cztery z hakiem do przodu i myślę sobie, Jezus, co się dzieje, co się dzieje? I w ogóle tego nie łączę nawet z rzuceniem palenia. Po co szukać w najbliższych jakichś zmianach, jeżeli można stwierdzić, że to jest na pewno, ale to na pewno choroba tarczycy. Bo łączę to sobie z tym, że mnie swędzi skóra. To nie jest, że jest tam, nie wiem, okres zimowy i, i, i chodzę regularnie na basen, więc jakby potrzebuję większego nawilżenia. Chodzę z myślą, że swędzi mnie skóra, więc to już na pewno są choroby tarczycy, bo jeszcze na dodatek sobie tam wmawiam jakąś chwiejność nastrojów czy coś takiego yy, i wypadające włosy, co też jakby jest normą przy, przy częstym korzystaniu z basenów, bo no, siłą rzeczy myjecie te włosy ciągle i ciągle one są w czepku i ciągle są ciągnięte i tak dalej, i tak dalej. No dobra, dopowiadam sobie po prostu choroby tarczycy do objawów ym, takich, a nie innych. Ja nigdy nie konsultuję tego z lekarzem.
Tylko stwierdzam, że to przez to i że przez to mam zastój wagi. Jak idę do lekarki rodzinnej, czy chyba jak proszę mamę, żeby mi wzięła skierowanie, to ta lekarka mnie chyba wyśmiewa i mówi, żebym zrobiła podstawowe badania krwi na początek, co na tamten moment ja byłam zła, że jaka niedobra lekarka, dlaczego nie chce dać badań, a z perspektywy czasu sobie myślę, no, że dobrze, bo właśnie ludzi, którzy zaczynają tak kombinować, trzeba sprowadzać do parteru. Oczywiście super jest się badać, super jest być świadomym swojego ciała i tak dalej, i tak dalej, no ale diagnozować poważne choroby tarczycy, a ja wtedy próbowałam zdiagnozować Hashimoto, tak w ciemno i, i wmawiać sobie, że to przez to nie chudnę, no to, to nie jest w porządku. Osobno odchudzanie, osobno diagnozowanie siebie, <laughs> jak najbardziej. Ale kiedy y, gdzieś tam chcemy się usprawiedliwiać poprzez to, że a może ja mam to, a może ja mam problemy hormonalne, a może ja mam problemy takie, siakie i owakie, no nie, to nie, nie jest w porządku. W każdym razie chwilę mi to zajmuje. Chcę Wam pokazać też proces wymówkowy, jaki przeszłam, że najpierw szukałam zupełnie gdzie indziej. Googlowałam efekt plateau, to jest to, że tam waga po jakimś czasie staje. Googlowałam to, że metabolizm, a że coś tam. Ale no, no nic jakby się nie zgadzało i nie za bardzo nie wiedziałam, za bardzo nie wiedziałam, co ja mam po prostu zrobić, no bo nawet jeżeli zgooglujecie, że to może to, no to co? Co, co, co dalej? Zwiększyć kaloryczność, obniżyć, kto weźmie za to odpowiedzialność, czego próbować, kto mi da odpowiedź. To jest to, czego ja też uczę dużo na motywatorce, żeby po prostu testować różne rzeczy na sobie i siebie obserwować, a nie mm, zaraz zakładać najgorsze, albo spychać odpowiedzialność na, na, na coś innego, albo na kogoś innego. To my powinniśmy szukać przyczyny i powinniśmy szukać różnych rozwiązań. Dobra, na jakiejś grupie o odchudzaniu, takiej ogólnopolskiej, niezwiązanej z żadnym twórcą, jeszcze nie było grupy motywatorki, motywatorka w ogóle była tak, takim malutkim profilkiem. Yy, piszę posta wielkiego o tym, że przestałam chudnąć, że oczywiście nic nie zmieniłam, ja dalej pływam, ja dalej jem zdrowo, jest w ogóle super świetnie, yy, ale przestałam chudnąć i rzuciłam palenie, ale że też podejrzewam tarczycę, a ostatni raz ją badałam chyba tam trzy czy tam cztery miesiące wcześniej, czy to jest możliwe, żeby tak nagle dostać na przykład Hashimoto. Głosy są różne, na takich forach trzeba uważać, tak samo też pewnie na naszej grupie trzeba uważać, bo są ludzie, którzy oczywiście, że to przez palenie, oczywiście, że to tarczyca, oczywiście, że to i tutaj wpiszcie coś wymyślonego zupełnie, ale pojawia się jeden rozległy komentarz, który niesie taką treść, żeby przez kilka dni zapisywać wszystko, co się je, do fitatu i zobaczyć ilość spożywanych kalorii. Jeżeli tam się okaże, że tego jedzenia jest realnie bardzo mało, no to wtedy szukać właśnie w na przykład y, endokrynologa, lekarza rodzinnego, coś tam, coś tam, wiecie, dopiero wtedy iść i szukać problemu. No i myślę sobie, no tak, no bardzo mądre, no bo w sumie mm, na dobrą sprawę nie wiem, ile jem.
Więc ja to przetestuję. I ja nie musiałam tego testować kilka dni. Ja już pierwszego dnia zobaczyłam jakieś tam trzy i pół tysiąca i stwierdziłam, o okej, ja już wiem, o co chodzi. Dalej owszem jadłam zdrowo, ale przez rzucenie palenia zmieniło mi się zapotrzebowanie no na, na podjadanie, to wiecie, ale ja wiedziałam, że nie mogę podjadać, więc mi się to jakby przekuło w jakiś sposób w powiększenie porcji. No ja w sumie podjadałam, ale w taki bardzo cwany sposób. Doszłam do, do tego dopiero po fakcie, bo w momencie, kiedy to się działo, to ja zupełnie na to nie zwracałam uwagi. Czyli ja jadłam obiad dietetyczny, piękna. Są czasy jeszcze zbyt pięknego jedzenia, tam wiecie, ekologiczna kasza jaglana z suszonymi pomidorami i, i, i tym, i natką pietruszki i koniec posiłku. W każdym razie ja zjadałam ten posiłek, po czym na przykład brałam sobie do ręki patelnię albo stawałam przy patelni i jeszcze tam wiosłowałam kilka łyżek, sobie dojadałam po prostu. Ja tego nie notowałam, no bo to było w ramach, jakby w mózgu tego nie notowałam, bo to było w ramach tego posiłku, przecież to było to, co ja miałam przed chwilą na talerzu. Druga sprawa, przecież to jest zdrowe. I trzeciej sprawy tutaj nie ma. No nawet jak jest zdrowe, no to przecież ma kalorie i trzeba o tym pamiętać, że nawet jak my nie liczymy tych kalorii, no to one się liczą. Bardzo często przytaczaną przeze mnie sceną jest to, jak ja siedzę przy rodzinnym stole i moja kuzynka chyba zrobiła hummus albo kupiła jakiś hummus, który był w takim plastikowym pojemniku i on był polany, ale normalnie się aż unosiła warstwa nad nim, olejem lnianym i jeszcze na to był rozproszony taki wyprażony sezam. I ja zrobiłam sobie z tym kanapkę czy jakąś tam przekąskę, a potem siedzieliśmy, gadaliśmy, ja miałam łyżeczkę do kawy i sobie ten hummus wyjadałam po prostu prosto z tego pojemnika. Wiecie, ile to musiało być kalorii? Bardzo dużo. Ja wiem, że to hummus jest zdrowy, ja wiem, że olej lniany jest bardzo zdrowy, ale no, tam w małej objętości były bardzo kaloryczne rzeczy, no zwłaszcza ten olej, w którym wszystko pływało. No i tym sposobem zaczęłam tyć po rzuceniu palenia. Gdzieś ta potrzeba podjadania mi weszła po prostu w posiłki, weszła mi głównie w porcje. I nie wiedząc o tym, że spożywam więcej kalorii, tutaj dwieście gramów, tam czterysta gramów i tak co tydzień sobie rosłam, rosłam niewiele, ale rosłam. Bardzo fajnie, że zdrowo. Często też Wam to mówię, super, że zdrową dietą. Cieszę się, że wtedy zapewne moje zapotrzebowanie na wszelkie zdrowe tłuszcze, kwasy, omega i tak dalej było, było uregulowane, ale no też niestety działo się to <laughs> kosztem mojej wagi. W każdym razie policzyłam sobie to na fitatu i stwierdziłam, Boże, jak ja przesadzam. <laughs> Przecież to od początku wina była we mnie, nie w jakimś Hashimoto. Bogu dzięki, potem jeszcze badałam tarczycę i nikt mi tego Hashimoto nie znalazł. I oby jak najdłużej. W każdym razie od tamtej pory zaczęłam liczyć kalorie. I tym sposobem udało mi się przestać tyć po rzuceniu palenia, a nawet potem z powrotem zacząć chudnąć.
Oto moja historia. Czy ja mam z tego miejsca dla Was jakieś dobre rady? Tak. Uważajcie na siebie i dajcie sobie też przestrzeń na to przytycie. Ale teraz uwaga, to jest bardzo ważne. Nie taką przestrzeń, że ja rzucę palenie, więc mogę przytyć, więc mogę się objadać, tylko ja przewiduję, że mogę przytyć, ale nie oznacza to, że mają mi puścić wszystkie hamulce. Kilogram, dwa, trzy, nawet słuchajcie, no jak się komuś zdarzy dziesięć, to nie są kilogramy, które mają nas przywrócić do palenia papierosów. Nie wolno skorzystać z, z, tej, z takiej wymówki, że no jak ja rzucę palenie, to przytyję, a tycie nie jest dobre, bo tyle się odchudzałam i w ogóle jest niezdrowe, więc już lepiej palić i być chudym. Nie, bo da się zrobić dwie rzeczy, tylko po pierwsze to trzeba robić po kolei i trzeba to robić to bardzo świadomie, czyli teraz jak będzie poniedziałek jakiś na przykład, początek miesiąca albo wasz nowy jakiś piękny dzień, który sobie ustalicie za start, to ja bym się nie, nie rzucała na te dwie rzeczy naraz. A my tak często niestety robimy, że chcemy już jak y, już się męczyć, to wszystko za jednym razem. Nie. Zróbmy to refleksyjnie. Zacznijmy od tego, co wydaje nam się, że w danej chwili udźwigniemy. Nie, że łatwiejsze, bo tutaj nie ma rzeczy łatwiejszej. No niestety, to obie rzeczy są dla, dla nas trudne, dla kogoś bardziej, dla kogoś mniej, także nie ma co tego ważyć, tylko raczej sobie zobaczyć, na co mnie dzisiaj stać. Na co mnie dzisiaj stać z moich zasobów psychoenergetycznych i na to wydać swoją energię. W momencie, kiedy zobaczymy, że coś się psuje i tak dalej, to mieć cały czas włączoną na bardzo czułym poziomie autoanalizę. Ale jeżeli się potknie noga i podobnie jak ja w tamtym okresie, tu nam coś przybędzie, tam nam coś przybędzie, to pamiętajcie, że wracające kilogramy nie są furtką do tego, żeby z powrotem zacząć palić papierochy. Nie. Wracające kilogramy to jest furtka do tego, żeby szukać przyczyny wracających kilogramów. Koniec! I tyle. To nie jest tak, że rzucenie palenia sprawia, że my nagle puchniemy. Owszem, spada nam co nieco podstawowa przemiana materii, a raczej wraca albo próbuje wrócić do normy, no palenie ją podnosi tam o pięć czy piętnaście procent, nie jestem tego pewna, a nie chcę Was skłamać. Ale no, jak sami słyszycie, to nie są duże wartości, które teraz sprawiają, że my nagle mamy zacząć objadać się, jak nie wiem co. To wystarczy po prostu zwiększyć ilość kroków w ciągu dnia. Też palenie nas zmusza trochę do ruchu, bo trzeba wyjść z biura, zapalić, trochę postać, gdzieś się przejść i tak dalej, i tak dalej. Albo wyjść na fajkę, ktoś na przykład lubi sobie palić i chodzić. Ważne jest, żeby dalej zachować to swoje życie i nie przyczyniać się do tego, że nagle my się staniemy, no nie wiem, że ugrzęźniemy w jakiejś stagnacji, tylko dalej to życie mobilizować, <laughs> dalej podnosić tą aktywność w ciągu dnia, ale żeby po prostu nie towarzyszył temu papieros. Ja jak chodziłam na basen, to miałam taki rytuał, że wychodziłam z domu i idealnie w połowie drogi mam palarnię kawy, gdzie kupuję owszem kawę do domu, ale też brałam sobie zawsze kawę na wynos. Szłam na basen sobie pod górkę i w tym czasie już piłam tą kawę i paliłam sobie papierocha.
Potem do szafki chowałam kawę, bo nie zdążałam wypić całej. Nie zdążałam, no nie, nie wie, wiecie o co chodzi. Ym, po pływaniu brałam kawkę. Ja nie mam nic przeciwko piciu zimnej kawy, piję od zawsze zimną kawę. Mogę wypić i gorącą, i zimną. Brałam kawkę, która nieraz jeszcze w szafce udało jej się zachować temperaturę do takiej letnio ciepłej. Jak już byłam przebrana, wysuszona i tak dalej, wychodziłam z tego basenu, szłam do pracy, dopijałam tą kawę i znowu paliłam papierocha. I ja sobie myślałam, że nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie uda mi się zrezygnować z tego nałogu właśnie ze względu na ten rytuał. Każdy palacz chyba tutaj wie, o co chodzi, każdy ma inny. Ktoś przed dwójeczką, ktoś siedząc na kibelku, ktoś na balkonie o siedemnastej, ktoś na balkonie o piątej trzydzieści, po śniadaniu, przed śniadaniem, bardzo źle. Każdy tutaj ma coś swojego. To była moja rzecz. Ja nawet na głos mówiłam, że ja sobie nie, że w rzuceniu palenia, czego sobie najbardziej nie wyobrażam, to właśnie tego. I wiecie co? Dało radę. Dla mnie to potem było normalne, że ja szłam na ten basen i nie odpalałam tego papierosa. Potem kupowałam tą kawę i byłam w stanie po prostu iść i pić kawę i nie palić tego szluga cholernego. Więc można, ale trzeba zacząć od drugiej strony po prostu. Nie warto zaczynać, dlaczego ja nie mogę, dlaczego ja sobie tego nie wyobrażam. Właśnie to, co Wam powiedziałam, to jest właśnie, ja miałam wtedy złe myślenie. <laughs> Trzeba raczej zacząć i jak już to się dzieje, to wtedy dostosowywać się do sytuacji i szukać rozwiązań. I tego Wam życzę. Życzę Wam, jeżeli macie ten nałóg, to żebyście się go pozbyli. Absolutnie nie jest dobry, ale ja się tutaj nie będę mądrzyć, bo no, naj, najgorsze, co może być, to właśnie były palacz, który teraz wychodzi tutaj z pozycji, a ja to rzuciłam i palenie jest niedobre i tak dalej, i tak dalej. Jest niedobre, ale jest przyjemne, nie ma co ukrywać. Metoda z dnia na dzień, autorefleksja, z tym Was zostawiam. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca, przepraszam, że tak się rozgadałam. Jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapki w górę. Jeżeli palicie, paliliście, rzuciliście, wróciliście, to zostawcie mi komentarz na ten temat. Chętnie poczytam, co tam u Was i jak u Was w-, na przykład wyglądało rzucenie, albo dlaczego się nie udało rzucić, albo jeżeli ktoś przytył, to jak to się stało i tak dalej, i tak dalej. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, odwiedzajcie mnie także na Facebooku i na Instagramie, a ja uciekam. Do zobaczenia. Pa, pa.